Można powiedzieć, że na święta czy też na Nowy Rok Świadkowie Jehowy w Czechach dostali prezent od czeskiego rządu w postaci rozpoczęcia pewnego procesu przyglądania się tej grupie religijnej. Być może jeszcze to nie będzie prowadzić od razu do jakichś konsekwencji, chociaż strażnica już zaczyna trząść portkami mocno i w odpowiedzi na działania czeskiego rządu oczywiście mówi swoim wyznawcom w Czechach, żeby zrobili to samo, co zrobili w Rosji, czyli zasypali urzędy listami. Dlaczego Czesi się biorą za tą organizację i jakie to będzie miało konsekwencje? Witam wszystkich na kanale. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeśli jesteś nową osobą. Zapraszam do lajkowania, do udostępniania materiałów, komentowania. Jeśli subskrybujesz kanał, też możesz wyłączyć powiadomienia, jeśli nie chciałbyś, żeby miało to jakieś negatywne konsekwencje, bo na przykład jesteś PIMO. A jeśli uważasz, że warto też wspierać ten kanał, to co robię, tą pracę, którą wykonuję, to można też to robić poprzez różnego rodzaju portale, na przykład postawić kawę na portalu Buy Coffee. Można to robić jednorazowo, bez rejestracji, anonimowo, także jest to w pełni bezpieczna forma, albo też wspierać kanał bezpośrednio na YouTube czy na Patronite. Linki są w przyczepionym komentarzu i w opisie filmu. Za każde wsparcie, niezależnie od portalu, bardzo dziękuję. Dziękuję też patronom za to, że wspierają ten kanał. To dużo dla mnie znaczy. Na pewno przyczyni się też to do tego, żeby rozwijać ten kanał i żeby jeszcze więcej osób mogło dowiedzieć się o tych rzeczach, o których rozmawiamy na tym kanale. A więc co się wydarzyło w Czechach niedawno? Otóż w Czechach został wysłany do zborów przez organizację list, który pokazuje, że oni panikują dosyć mocno. Panikują z tego powodu, bo sami stosują metody, jakie stosują. Boją się teraz w Czechach unieważnienia rejestracji. Tutaj możemy zobaczyć, to jest przetłumaczone z czeskiej strony, czeskiego portalu na polski język przez automatyczne tłumaczenie Google'a, które jest dostępne w przeglądarce Chrome, ale można dużo tutaj wywnioskować. Mamy też list po czesku, który został wysłany do zborów w Czechach i co jest tam napisane ciekawego. Odczytano to zawiadomienie tego Towarzystwa Religijnego Świadków Jehowy, które zostało rozesłane przez czeskie kierownictwo stowarzyszenia tak zwany Oddział w dniu osiemnastego grudnia. Według tego listu oddział dowiedział się o krokach podjętych przez odrębny Wydział Kościołów i Związków Wyznaniowych Ministerstwa Kultury Republiki Czeskiej, które mogły doprowadzić do unieważnienia rejestracji naszej osoby prawnej N S J.
Zgodnie z zawiadomieniem dla świadków istnieje ryzyko, że ministerstwo będzie działać zgodnie z postanowieniami i tutaj są, tu jest wymieniona ustawa, paragrafy. Oni mówią, że istnieje ryzyko, że ministerstwo będzie działać zgodnie z postanowieniami ustawy. W końcu jak to jest? Musicie się podporządkować jako świadkowie tej władzy zwierzchniej, czy nie? Bo werset, na który się powołujecie, to wyraźnie mówi, że Bóg, żadna władza nie istnieje bez jego woli. Zmieniliście też ten werset, ale już mniejsza o to. W tym punkcie C stwierdza się, w punkcie C tej ustawy, ministerstwo wszczyna postępowanie w sprawie unieważnienia rejestracji Kościoła i Związku Wyznaniowego, jeśli zarejestrowany Kościół i Stowarzyszenie Wyznaniowe prowadzi działalność z naruszeniem punktu trzeciego i tam są wymienione ustępy. Ministerstwo uważa możliwe działania świadków Jehowy naruszające to prawo. W zawiadomieniu stwierdza się to w następującym zdaniu, czyli w tym liście. Rząd stwierdza, że ma zastrzeżenia do kilku naszych doktryn, w tym po pierwsze stosowania biblijnej zasady unikania krwi. Oczywiście to nie jest żadna biblijna zasada, tylko sobie wymyśliliście to. W przypadkach, gdy rodzice podejmują decyzje dotyczące małoletnich dzieci, oraz dwa, stosowanie zasady biblijnej w celu ograniczenia kontaktów społecznych z tymi, którzy zostali oddzieleni od Kościoła lub oddzielili się od niego. Czyli tutaj chodzi o wykluczenia i dobrowolne odejścia ze związku religijnego. To są tak zwane odłączenia, w tej organizacji to się tak nazywa. Tutaj dalej w tym artykule czytamy, że treść obwieszczenia, czyli to jest, jak dobrze rozumiem, chodzi o ten list, o, odsyła do artykułu piątego tej ustawy. W punkcie pod literą F wskazano, nie można zakładać i rozwijać działalności Kościoła i stowarzyszenia wyznaniowego, których nauczanie lub działalność zmierza do naruszenia prawa lub osiągnięcia jakiegoś celu w sposób niezgodny z prawem, zwłaszcza jeżeli ogranicza wolność osobistą osób, w szczególności za pomocą środków psychologicznych lub przymusu fizycznego, do wywołania uzależnienia, które prowadzi do wyrządzenia tym osobom lub członkom ich rodzin krzywdy fizycznej, psychicznej lub ekonomicznej, do naruszenia ich więzi społecznych, w tym do ograniczenia rozwoju psychicznego nieletnich lub ograniczenia ich prawa do nauki, albo uniemożliwia małoletnim dostęp do opieki zdrowotnej odpowiadającej ich potrzebom medycznym. Prawdopodobnie najbardziej chodzi tutaj o to naruszenia więzi społecznych i uniemożliwianie małoletnim dostępu do opieki zdrowotnej. Chociaż widzę też, ciekawe tutaj mają prawo, ponieważ jest napisane, że ogranicza wolność osobistą osób za pośrednictwem środków psychologicznych. Czyli za pomocą środków psychologicznych wywołuje się uzależnienie, które prowadzi do wyrządzenia tym osobom krzywdy psychicznej. Ja myślę, że to też powinno być podnoszone i pewnie będzie. Akurat to nie zostało podkreślone, ale myślę, że to jak najbardziej powinno być zbadane.
Naruszenie więzi społecznych, czyli to wykluczanie, jest też przecież naruszaniem wolności osobistej i wywoływanie przymusu psychicznego często i prowadzi do przemocy psychicznej. Ile osób z tego powodu cierpi na różnego rodzaju zaburzenia psychiczne, na depresję, na zaburzenia lękowe, czy nawet jeszcze nieraz to prowadzi do jeszcze większych problemów ze zdrowiem. Tutaj jeszcze czytamy o tym, że druga część zawiadomienia zawiera dwa żądania. Pierwsze z nich to, że każdy, tu powinno być raczej głosiciel, czyli każdy głosiciel w Republice Czeskiej, który chciałby, który chciałby, to ciekawe oczywiście, nie chciałby, tylko masz napisać, rozważyć wysłanie pełnych szacunku listów ze skargami w związku z groźbą wyrejestrowania do następujących urzędników państwowych: prezydenta Republiki Czeskiej, premiera, ministra kultury, ministra sprawiedliwości, ministra spraw zagranicznych oraz odrębnego Wydziału Ministerstwa Kultury i do spraw kościołów i związków wyznaniowych. W drugiej prośbie oddział zaprasza członków do modlitwy. Taką tutaj mamy informację. Przypominam, że w lutym będzie proces znowu, rozprawa w Norwegii. A tutaj Czesi też się biorą za świadków i bardzo dobrze, za te ich praktyki. Ciekawa jest ta reakcja świadków, bo widać, że oni od razu się boją i chcą, czy próbują to ucinać w zarodku, natomiast raczej im się to nie uda i zobaczymy, jak to będzie dalej poprowadzone, czy ludzie, którzy się tym zajmą, będą mieli na tyle motywacji, żeby dobrze to przebadać, całą tą organizację, całe te praktyki, powołać odpowiednich świadków. Jeśli ktoś będzie się na tym choć trochę znał i wcześniej zasięgnie jakiegoś języka, to prawdopodobnie będą urzędnicy wiedzieli, jakie się praktyki stosuje i również jeśli chodzi o ten przymus psychiczny, czy tą przemoc psychiczną, która w tej ustawie jest tam zapisana, że tego nie może być w związku religijnym, że to jest działanie wbrew prawu i dobrze by było, żeby ci urzędnicy wiedzieli o tym, że to nie tylko chodzi o samo wykluczanie, czy potrzeby medyczne dzieci, chociaż to jest oczywiście też bardzo ważne, ale też, że istnieje cały system nadużycia pod względem przemocy psychicznej wobec osób, które tam są w tej organizacji, cały system manipulacji psychologicznej, która wpływa destrukcyjnie na psychikę ludzi, którzy tam są, a przecież wiadomo, że również są tam dzieci, młode osoby. Mam nadzieję, że do tych urzędników to dotrze. Czy ktoś im o tym powie. Może byli świadkowie z Czech, że tam są po prostu praktyki, które zagrażają zdrowiu psychicznemu ludzi poprzez destrukcyjną manipulację psychologiczną.
Także zobaczymy, jak się to rozwinie. W komentarzach pod którymś z artykułów dotyczących tej sprawy, czy, czy na jednym z forów były też takie komentarze, że Słowacja podobny proces zaczyna przeprowadzać. Jeszcze nie znalazłem tych informacji, ale takie były głosy w tych komentarzach o Słowacji, więc prawdopodobnie może ktoś pisał akurat z tego kraju, bo to było międzynarodowe forum. Być może się tak zdarzy, że sąsiedzi, nasi sąsiedzi, Czesi, Słowacy, wezmą się za tą organizację po Norwegii i po innych krajach, które też prowadzą różnego rodzaju postępowania. I w końcu przestanie być ta organizacja odbierana jako ten cukierkowaty lukier na zewnątrz, tylko ktoś zacznie się, a w tym wypadku rządy, zaczną się konkretnie przyglądać praktykom, które są prowadzone w tej organizacji pod płaszczykiem miłości i dobroci i wielkiego lukrowanego pączka, który jest dawany na zewnątrz ludziom, a w środku zgnilizna. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Zobaczymy, jak Czesi przeprowadzą ten proces i jak to będzie dalej wyglądać. W taki sposób ta sprawa się na razie przedstawia. Świadkowie jak zwykle próbują wywierać nacisk na rządy tym wysyłaniem listów. Prawdopodobnie będzie to miało zupełnie odwrotny skutek. Takie mam wrażenie. No ale wiadomo, że ci, którzy nie myślą, to wezmą udział w takim pisaniu bezmyślnym listów i będą zatykać te urzędy pocztowe. W zasadzie to nie wiadomo, co to ma zmienić, że świadkowie sobie napiszą listy do różnych urzędników i to nagle ma to spowodować, że oni przestaną badać organizację świadków. Te listy będą zapewne propagandowe, bo wiadomo, napiszą świadkowie, że tutaj jest tak pięknie, że my się tak świetnie czujemy w tej organizacji. Jeszcze podejrzewam, że ci, co naprawdę mają problemy z psychiką, właśnie ze względu na to, że są w tej organizacji, to też będą pisać, że tak naprawdę to jest taka świetna i piękna organizacja, a to tylko będzie pokazywać, jak można zmanipulować kogoś, będąc w tym syfie w środku. Może macie jakieś więcej informacji na ten temat, to też zapraszam do komentowania. Jeśli jesteście PIMO, POMO, jeśli grozi wam ostracyzm, jeśli chcielibyście może jakiejś indywidualnej porady, czy nawet w jakimś stopniu pomocy, to zapraszamy na kanały Discord, tam dyskutujemy o różnych rzeczach. Kiedy wejdziecie na Discord z linku, który jest w komentarzu przyczepionym lub w opisie, to postarajcie się odebrać prywatną wiadomość i umówić na weryfikację, ponieważ no, musimy w jakimś stopniu chociaż z wami najpierw porozmawiać głosowo, bez kamery, żeby dowiedzieć się, kto będzie w tej grupie na Discordzie, no bo wiadomo, że też są tam osoby, które niekoniecznie by chciały ujawniać swojej tożsamości, a różnie może to być ze świadkami, na przykład zechciałby wejść, żeby gdzieś tam donieść, więc chcemy uniknąć oczywiście takiej sytuacji, więc musimy z wami najpierw porozmawiać. Jak wejdziecie na Discorda, to sprawdźcie prywatną skrzynkę. Zapraszamy. Dzięki za wysłuchanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.